Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Zaczynam tego vloga trochę nietypowo, bo z mojej, powiedzmy, toaletki. Przed nami odcinek gadany. Chciałam go zrobić w takim stylu, jak ostatnio jest popularny w internecie, czyli opowiadać Wam historię mojego życia, malując się i czesząc, ale okazało się po 2 minutach, że nie mam wystarczająco podzielnej uwagi, więc nie wiem, może przeniosę się w bardziej wygodne miejsce. <laughs> Po co ja tu stoję? Nie bez powodu chciałam nagrywać ten odcinek w takiej scenerii toaletkowej, bo do nagrania dzisiejszego odcinka, którego tytuł już widzieliście, skoro kliknęliście w ten odcinek, ja jeszcze nie wymyśliłam, jak ten tytuł będzie, ja Wiola z przeszłości, ale tak, do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirowała mnie moja zmieniona fryzura. Może to nie jest zbyt ambitny pomysł na odcinek, ale poczekajcie. Zainspirowała mnie bardziej niż fryzura to wizyta u fryzjera. Zawsze chodzę z Wami do fryzjera w Korei, w sensie dotychczas zwykle chodziłam z Wami do fryzjera, nagrywałam to, jak idę do fryzjera. Chyba przez 3 lata, może z raz byłam u fryzjera bez kamery i stwierdziłam, że ten temat no wyczerpał się i może już Wam lepiej oszczędzę tych wizyt u fryzjera i pójdę sama. Więc w końcu poszłam sama jakieś 2 dni temu i okazało się, że było dość ciekawie. Więc uwaga, dzisiejszy odcinek to jest... Może teraz wymyślę ten tytuł. Więc uwaga, dzisiejszy odcinek to będzie jedno wielkie story time. Będę Wam dzisiaj opowiadać o tym, co mi się przydarza, będąc obcokrajowcem w Korei. Mam nadzieję, że więcej uda mi się opowiedzieć Wam śmiesznych anegdotek niż po prostu tylko narzekać. Łatwo by było z tego odcinka zrobić odcinek, który będzie 20 minutami narzekania, no bo na dobrą sprawę zawsze można znaleźć rzeczy, do które można sobie ponarzekać, czy to w obcym kraju, czy w Polsce, ale chciałabym tego uniknąć i skupić się bardziej na śmiesznych anegdotkach. Tak naprawdę to wstałam dzisiaj lewą nogą i tak sobie pomyślałam, że jak sobie do Was pogadam i pośmiejemy się razem, mam nadzieję, że się pośmiejemy, <laughs> to będzie mi lepiej. Już mi jest lepiej. Nie wiem, jak to jest, że jak zaczynam do Was mówić, to zawsze mi się robi lepiej. Dziękuję Wam. Dziękuję Wam, moi widzowie. Przy okazji na liczniku subskrypcji tego kanału wbiło 250 tysięcy subskrybentów, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. Łzy wzruszenia płyną mi po policzkach. Bardziej niż te 250 tysięcy subskrypcji na liczniku wzrusza mnie to, ile ludzi w komentarzach, jak zobaczyło tą liczbę subskrybentów, postanowiło mi pogratulować. Tak sami z siebie, ja nic nie wspominałam, nie mówiłam nic, prawda? I sami z siebie pisaliście mi, że Wiola już ćwierć miliona, teraz krótka droga do pół miliona i potem do miliona. Tak mi pisaliście i to było bardzo, bardzo miłe. Więc jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście i że jesteście tacy mili. Przejdźmy do rzeczy, do tematu tego odcinka. Wspominałam, że zainspirowały mnie moje włosy, a raczej wizyta u fryzjera. Więc było to tak. Poszłam do fryzjera, umówiłam się tym razem do takiego trochę lepszego fryzjera, gdyż nie chciałam znowu skończyć jak blondyn z Abby.
Wiecie, o co chodzi. Ten fryzjer był tutaj niedaleko i zwykle fryzjerzy w Korei są tacy dość cisi, w sensie mało rozmawiają. Raz mi się trafiła taka pani, która mnie wypytywała o wszystko, było trochę niezręcznie. Rzadko prowadzą konwersacje. Może być to też kwestia tego, że jestem obcokrajowcem i że rzadko ze mną prowadzą konwersacje, bo boją się, że po prostu nie zrozumiem, co do mnie mówią, a na przykład sami nie czują się pewnie w angielskim. Zwykle największa bariera między obcokrajowcami a Koreańczykami tworzy się dlatego, że boją się, że my nie rozumiemy, my nie umiemy mówić po koreańsku, a oni wstydzą się używać swojego angielskiego albo na przykład uważają, że jest niewystarczający do tego, żeby się dogadać. Ale zanim zboczę całkowicie z tematu, to poszłam do tego fryzjera, poszłam do tego salonu i pani była od początku bardzo komunikatywna i rozmawiała ze mną, ale tak bardzo fajnie, lekko, przyjemnie się rozmawiało. I oczywiście po kilku zdaniach padło pytanie, skąd jestem. Bardzo często pada to pytanie. Osobiście zdecydowanie wolę, jak pada od razu to pytanie, niż jak ktoś zaczyna zgadywać, skąd jestem, bo to się można od razu do człowieka zrazić, jak mi zarzuca jakieś nieprzyjemne kraje. Więc pani zapytała, skąd jestem, powiedziałam, że z Polski i pani się bardzo rozpromieniła. Ja się oczywiście bardzo ucieszyłam, że wreszcie ktoś zna Polskę, fajnie, pogadamy sobie. Porozmawiałyśmy sobie trochę o Polsce, o pogodzie w Polsce. Pani mówiła, że słyszała, że jest u nas zimno, a w zimie jest bardzo dużo śniegu. No, powiedziałam w sumie, że śniegu na pewno w zimie jest więcej niż w Korei, że bywa wilgotno. Porozmawiałyśmy sobie o grzywkach, meteopatkach i tego typu sprawach, ale pani powiedziała mi też, że bardzo chciała pojechać do Polski na wakacje, ale ma urlop tylko w grudniu i w końcu zrezygnowała z Polski, bo bała się, że będzie za zimno, ale ogólnie to od zawsze chciała odwiedzić Polskę. Oczywiście nie umniejszając Polsce, bo to piękny kraj. Trochę mnie to jednak zdziwiło, no bo skąd nagle pani sobie w ogóle wymyśliła tą Polskę? I powiedziała, że bardzo chciała spróbować tamtego jedzenia i że w ogóle nawet zaczęła się uczyć kilku podstawowych słów, ale że no nie na tyle je umie, żeby mi teraz powiedzieć i że no, Polska zawsze była obiektem jej zainteresowań, odkąd uczyła się o niej w szkole. Więc ja się oczywiście ucieszyłam, że Koreańczycy uczą się o Polsce w szkole. W końcu okazało się, że pani jednak na wakacje, na które pojedzie w grudniu, wybrała Włochy, a nie tą Polskę, bo jednak we Włoszech będzie cieplej. Ale jak mówiła mi o tym, że uczyła się o Polsce w szkole, to zapytałam, czego się uczyła, a ona odpowiedziała mi, że nauczyła się, że to kraj zorzy polarnej. Wtedy ja już wiedziałam, co się święci, ale nie chciałam pani tutaj po tych 25 minutach konwersacji o Polsce, która nie była Polską, wyjeżdżać z tym, że jednak się pomyliła z tymi krajami, więc udałam trochę, że nie rozumiem, o co chodzi.
I no, przeszłyśmy dalej do rozmawiania. I jak już wychodziłam, to pani mnie jeszcze na chwilkę zatrzymała i powiedziała do swojej koleżanki, która tam pomagała w tym salonie, żeby przyniosła jej notesik. I ta przyniosła ten notesik i pani fryzjerka otworzyła ten notesik i pokazała mi: proszę zobaczyć, ja tutaj się uczyłam polskiego. I mówi, proszę zobaczyć, ta koleżanka z boku jej mówi, że no weź, zapytaj się pani, jak to się czyta, to ci powie, czy dobrze wymawiasz. I ja tak patrzę na te słowa <laughs> i już nie mogłam brnąć w to dalej, bo wiecie, w jakim języku były wszystkie te słówka? Po fińsku. Już Wam mówiłam kiedyś, że Polska po koreańsku to Polandy. I zawsze, mówiąc skąd jestem, staram się bardzo wyraźnie powiedzieć Polandy, żeby nikt się nie pomylił, bo często ludzie słyszą to, co chcą usłyszeć. I parę razy już ktoś usłyszał, że jestem z Francji, <laughs> mimo że mówiłam, że z Polski i mimo że nie wyglądam na Francuza. Ale najczęściej zdarza się, że zamiast tego Polandy ludzie słyszą Finlandy. Wygląda na to, że Finlandia jest bardziej znana od Polski i ludzie bardzo często słyszą Finlandy i tym razem też tak było, więc ja po tych już, nie wiem, to chyba z 40 minut się <laughs> gadała o tej Polsce, która nie była Polską, przy wychodzeniu powiedziałam pani, że no to jednak nie był polski <laughs> język, nie do Polski chciała pani jechać na wakacje. Przypuszczam, że pani było bardzo głupio, więc starałam się ją pocieszyć i powiedzieć, że ja też w sumie chciałam zawsze odwiedzić Finlandię i no podoba mi się, jak obcięła mi włosy, ale <laughs> nie wiem, czy to będzie komfortowe i dla mnie, i dla tej pani, jeżeli wrócę tam następnym razem, więc szukam fryzjera w Korei. To była moja historia, mam nadzieję, że Was urzekła. To się zdarza bardzo, bardzo często. Czasami się też zdarza, że ktoś wie coś o Polsce. Wszyscy sąsiedzi, którzy pytali mnie o Polskę, zawsze coś o niej wiedzieli, więc bardzo, bardzo się cieszyłam, ale też bardzo często zdarza się, że ktoś w ogóle nie ma pojęcia, o co chodzi, albo w ogóle myli te kraje. A może my powinniśmy zrobić to, co już dawno powinno pojawić się na tym kanale, a do tej pory tego nie ma, czyli jakąś sondę uliczną. Więc może zróbmy tak, jak pod tym filmikiem będzie, nie wiem, zawsze youtuberzy tak robią, jak pod tym filmikiem wbijemy tyle i tyle łapek w górę, to pójdę na ulicę Seulu pytać Koreańczyków, co wiedzą o Polsce. Tylko nie wiem, ile tych łapek w górę wbić, bo w sumie poszłabym, więc nie mogę ustalić takiego limitu, którego nie wbijecie, ale jak ustalę za mało, to tylko na tym stracę. Więc tak, klikajcie łapki w górę i kiedyś na pewno pójdziemy na sondę uliczną. Też dużo takich innych sytuacji, które dla mnie zawsze będą się pojawiać w Korei, bo jestem obcokrajowcem, bo jestem Polką. Na przykład mieliśmy taką sytuację przy kupowaniu samochodu. Tam jest opcja wyszukiwania głosowego nawigacji. I ja się zapytałam pana, co to za opcja? I chciałam już to przycisnąć, a pan powiedział: nie, nie, wie pani co, to pani jest jednak obcokrajowcem, to prawdopodobnie nie będzie działo, jak będzie pani do tego mówić. Oczywiście pan po chwili się wytłumaczył, że nie, bo to ogólnie tak kiepsko działa i jak ja mówię, to ja też mam taką wymowę kiepską, że po prostu, no, No to mnie nigdy nie rozumie. Chciał z tego wybrnąć, ale no kiepsko mu to wychodziło. Bardzo to była śmieszna sytuacja i rzeczywiście nawet jak się uczy człowiek, nawet pewnie jakbym się uczyła bardzo intensywnie koreańskiego, bardziej intensywnie niż się uczyłam do tej pory, to zawsze napotykałabym na problemy ze zrozumieniem i to już te wszystkie urządzenia elektryczne, tak jak ten tutaj głośnik, którym włącza się telewizor, on nigdy nie rozumie, co ja do niego mówię, chociaż mówię do niego wyraźnie, a jak Sonu obok siedzi i mówi do tego głośnika, to on wszystko rozumie, więc to są chyba takie bariery nie do przebrnięcia. Po prostu nie zaczęłam mówić w tym języku do urodzenia, więc takie maszyny mogą mieć problem, żeby mnie zrozumieć. Tak samo jest z tą nawigacją w samochodzie. I zawsze tak jest, kiedy mam podać na przykład przez telefon swoje imię, nazwisko przeliterować, albo kiedy mam na przykład podać swój numer telefonu albo swój adres, to mi się wydaje, że wymawiam to wszystko bardzo dobrze, a czy to pan kurier, czy ktoś z banku nigdy nie rozumieją, czy ja tam mówię 2 na przykład, czy mówię 3. Zawsze ostatecznie mówię, że wyślę to w wiadomości SMS-em, żeby nie było problemu z tym. Na początku trochę mnie to tak demotywowało do nauki języka, bo sobie myślałam, że no ja się tu staram, wymawiam już to wszystko dobrze, a i tak mnie połowa ludzi nie rozumie. Więc na początku miałam trochę inne nastawienie, ale teraz sobie pomyślałam, ile razy ja w Polsce na przykład nie rozumiałam, jak ktoś przez telefon dyktował mi coś albo usłyszałam źle. No trzeba wziąć chyba na to poprawkę. I jak już jesteśmy przy języku, to tutaj jest w ogóle cała masa rzeczy do opowiedzenia, bo to, co zawsze chyba mi będzie doskwierać w Korei, to to, że nie jestem w stanie zapamiętać koreańskich imion. W sensie one wszystkie mi się wydają takie same, bo koreańskie imiona są tylko dwusylabowe. Imiona koleżanek Sonu i kolegów Sonu to są wszystko imiona koreańskie, które różnią się od siebie czasami tylko jedną sylabą. Na przykład może być Kim Minje i może być obok Kim Minji. I weź to człowieku zapamiętaj. Ja myślałam, że to jest problem dla wszystkich, ale widzę, że mamy koleżanek i kolegów Sonu pamiętają imiona wszystkich dzieci wszędzie, na placu zabaw, na przystanku autobusowym, pamiętają wszystkie i ja chyba jestem tą jedyną, która zawsze ma problem z zapamiętywaniem imion. Co ciekawe, Sonu chyba przeze mnie <laughs> też ma ten problem z zapamiętywaniem tych imion, więc wszyscy nas znają na osiedlu, a my z imienia i nazwiska znamy tylko parę osób takich najbliższych, a resztę to musimy mówić jakoś kolego czy coś takiego. Na szczęście w Korei, jak się nie zna imion, to mimo wszystko zawsze da się z tego jakoś wybrnąć, bo można kogoś nazwać starszym bratem, młodszym bratem, kolegą po prostu, starszą siostrą, młodszą siostrą. Nie trzeba być spokrewnionym, żeby tak nazywać ludzi, ale no zawsze mnie to bawi, że chyba to się już nie zmieni, nigdy nie będę pamiętać tych koreańskich imion. One są tak podobne do siebie wszystkie. I wracając trochę do tych samochodowych tematów, moim zdaniem ludzie na świecie dzielą się na dwie grupy. Tych, którzy odróżniają prawą i lewą stronę bez żadnego zastanowienia i bez żadnego problemu, i tych, którzy słysząc Lewa strona, muszą sobie pomyśleć w głowie, muszą sobie to wszystko ułożyć i myślą sobie, aha, lewa strona, czyli ta, w której duży palec u nogi jest po prawej stronie. I wtedy wiedzą, która to jest lewa. Jak się możecie domyśleć, ja jestem w tej drugiej grupie i mogłabym cały ten proces przejść po koreańsku, ale ostatnio prowadząc samochód, bo staram się prowadzić ostatnio coraz częściej, nie pokazywałam Wam tego, ale to się dzieje naprawdę. <laughs> Uwierzcie mi, jeszcze już niedługo pojedziemy na jakąś wycieczkę, w której ja będę kierowcą po Korei. To nastąpi, ale tak staram się prowadzić samochód coraz częściej i nawigacja po polsku mówi: teraz skręć w lewo, teraz skręć w prawo, punkt docelowy jest po Twojej prawej stronie. Pokazałam lewą. <laughs> To jest coś, coś musi być w budowie mózgu, że to po prostu zawsze się kićka. Ale punkt docelowy jest po Twojej prawej stronie. Trzymaj się prawej strony. A po koreańsku prawa strona to jest orynczok, a lewa strona to jest łęczok. Oczywiście zapamiętanie tego, jak widzieliście teraz, nie przyszło mi łatwo i pamiętam, jak uczyłam się tego, to w sali, w której się uczyłam, po lewej stronie tej sali była łazienka, więc skojarzyłam sobie, że jak łazienka jest po lewej, to znaczy, że łęczok, który też zaczyna się od eł, powiedzmy. <laughs> Chociaż w koreańskim nie ma eł, ale no, zaczyna się od czegoś, co brzmi podobnie jak eł, od którego zaczyna się łazienka. Skojarzyłam sobie, że lewo to jest ta strona, po której jest łazienka i zaczyna się tak samo jak łazienka, czyli lewo to będzie łęczok. Więc domyślcie się, co się teraz w mojej głowie dzieje, jak mi nawigacja mówi, że trzymaj się lewego pasa. Muszę sobie przypomnieć tą salę, w której byłam, przypomnieć sobie, że łazienka była po lewej stronie i że to, że ta nawigacja mówi łęczok, znaczy, że mam skręcić w tą stronę, po której była łazienka. Tutaj chyba trzeba zrobić jakąś przerwę, nie wiem, bo wydaje mi się, że mógł Wam zacząć parować mózg, mi już zaczął parować. Ale to byłby pikuś, no bo w każdym języku trzeba się nauczyć. Nie wszystkie języki mają tak prosto jak angielski, że left to już prawie brzmi jak lewo, więc da się to jakoś pokojarzyć. No, musiałam się tego nauczyć. Nauczyłam się. I jadę sobie samochodem. Mówi mi tam, że trzymaj się lewego pasa, prawego pasa, a nagle zaczyna mówić, że chaejon i oejon to są, chyba źle znowu, nie, chyba dobrze pokazałam. To są kolejne określenia na jazdę w prawo i jazdę w lewo. Więc kierunek lewy i prawy to jest łęczok, orynczok, ale skręć w lewo, skręć w prawo to są dwa zupełnie inne słowa. I ja tutaj muszę wykonać taki proces. Skoro łazienka wtedy była <laughs> po lewej stronie, to to był łęczok. Tutaj już nie będzie ły, bo tu jest chaejon i oejon.
To, co nie było łęczok, to było orynczok. Więc mamy literkę O. A z tego czaejon i oejon nie ma literki ły, ale jest literka O. Więc skoro orynczok, to oejon to jest w prawo. A czaejon, no zostało mi, więc to jest lewo. Więc jak się domyślacie, nawet jak będę często jeździć, to nigdy nie będę dobrym kierowcą w Korei, ale no takie to są życiowe problemy i no za nic mi to szybko nie przychodzi. Zawsze muszę mieć co najmniej 20 sekund, żeby to wszystko przemyśleć. I to 20 sekund, jak mam taki dobry, wyspany umysł, żeby to wszystko przemyśleć, która to jest ta lewa strona, która to jest ta prawa strona. Ja sobie chyba sama muszę odpocząć po tym moim story time z lewą i prawą. To było nawet dla mnie za wiele. A jak to będę montować, to mi się okaże, że wszystko pokićkałam i że ta lewa to była jednak prawa strona. Jeszcze to już chyba będzie na zakończenie. To się bardziej niż bycia obcokrajowcem w Korei tyczy się bycia Europejczykiem w Korei albo po prostu bycia Polakiem w Korei. To jest to, że bardzo się rzucam w oczy. Na pewno bardziej niż ci obcokrajowcy z Azji, których jest w Korei swoją drogą bardzo dużo. Nie dziwi mnie to. Azjaci też rzucają się w Polsce bardziej w oczy niż na przykład osoby z Ukrainy rzucają się w oczy w Polsce. Więc jak idę sobie i słyszę, że ktoś mówi obcokrajowiec, obcokrajowiec po koreańsku to jest wegugin. Jak słyszę to, to już wiem, że ktoś mówi o mnie i często te osoby też zakładają, że ja nie mówię po koreańsku i parę razy w Q&A pojawiło się pytanie, czy słyszałam, że ktoś mówi coś nieprzyjemnego o mnie albo że mnie obgaduje. Nigdy nie słyszałam, żeby ktoś mówił coś nieprzyjemnego. Może to wyparłam. Często ludzie zwracają na mnie uwagę, bardzo często i bardzo często zwracają uwagę na mnie dzieci. Praktycznie dzieci zawsze. Rodzice to tam łypną, ale no nie mówią o tym, a dzieci za każdym razem, szczególnie nowo poznane dzieci. Na naszym osiedlu często ludzie się wprowadzają, wyprowadzają, więc codziennie praktycznie spotykam jakieś nowe dziecko, tutaj jest w ogóle bardzo dużo dzieci, które mnie jeszcze nie widziało i któremu zrobiłam dzień <laughs> tym, że spotkało kogoś z obcego kraju. To jest zwykle bardzo sympatyczne, no bo dzieci są z reguły miłe i małe dzieci krzyczą do mamy głośno: mamo, obcokrajowiec idzie. Raz jedna dziewczynka krzyczała głośno: mamo, kosmita idzie, bo jej się pomyliły słowa obcokrajowiec, wegugin, z kosmitą, wegiein. No są bardzo podobne, też by mi się mogły pomylić, więc to było bardzo śmieszne, bo ta mama się spaliła ze wstydu i mówi: co ty mówisz? Pokićkało ci się, to obcokrajowiec, a nie kosmita. <laughs> Chyba wam wspominałam o tej historii, zawsze mnie ona bardzo bawi. Więc bycie w centrum uwagi to jest coś, z czym będę chyba żyć w Korei już zawsze, ale to się też bardzo przydaje, szczególnie w Załatwianiu Sonu koleżanek. Ostatnio na placu zabaw byliśmy z Sonu i jakaś dziewczynka podeszła do mnie, taka w wieku Sonu, złapała mnie za rękę i powiedziała, że mam ładne oczy i że ona się chce ze mną bawić. Więc Sonu się ucieszył, bo ostatecznie to on się z nią bawił do końca bycia naszego na placu zabaw, ale to jest zwykle bardzo miłe. Bardzo często też się zdarza tak, że to już te starsze dzieci przechodzę i na przykład słyszę, że dziewczynka mówi do swojej koleżanki: ty, patrz się, patrz się, patrz się w lewo. I ta się patrzy i mówi: o, pani z angielskiego. Albo mówi: o, ciekawe skąd jest. Albo zaczyna coś mówić o nauce angielskiego i to jest jedna z tych rzeczy, która się zdarza bardzo często. Jak mijam ludzi na ulicy, to zwykle mimochodem, oczywiście nie podsłuchuję specjalnie, ale mimochodem zdarza mi się, że słyszę, o czym rozmawiają i bardzo często, mijając mnie, ktoś nagle zmienia temat swojej konwersacji, bo zobaczył moją twarz i mu się przypomniało, że ach, znowu mu źle poszło z angielskim, albo że no musi się wreszcie wziąć za tą naukę angielskiego, albo mu się przypomniało, że na przykład chce zjeść jakieś zagraniczne jedzenie i zaczyna mówić o tym jedzeniu, to jest wtedy bardzo śmieszne, albo zaczyna opowiadać o tym, jak był gdzieś za granicą swojemu towarzyszowi rozmowy. Ja zawsze wiem, że byłam inspiracją do tych rozmów. Zawsze to też bawi mojego męża, bo on studiował w Chinach przez 2 lata i był w tych Chinach, ale powiedział mi, że nigdy nie zdarzyło mu się, żeby ktoś zwrócił na niego uwagę, że jest obcokrajowcem, dlatego że no, Chińczycy myśleli, że jest po prostu Chińczykiem i często na przykład ktoś pytał go o drogę po chińsku, a on dopiero uczył się chińskiego, więc odpowiadał tak kalecząc, a oni się pytali: ty skąd ty jesteś, z jakiego ty regionu w Chinach jesteś, że masz taki dziwny akcent. A on mówił, że jest z Korei. I zawsze go to bawi, że na mnie ludzie bardzo często zwracają uwagę i że bardzo często mam dzięki temu jakieś, nie wiem, przyjemne sytuacje, że ktoś... I zawsze, zawsze, zawsze mój mąż się śmieje i mówi, że mi zazdrości, bo on to w Chinach najwyżej usłyszał, że dziwnie mówi. <laughs> Śmieszna też była sytuacja raz, jak szłam z moim mężem, który szedł o kulach, bo wtedy był po operacji i było jakieś dziecko i to dziecko powiedziało tak ła! I mój mąż już był pewny, że chodzi mu o tę kulę, że coś powie na ten, ale pan śmiesznie chodzi czy coś, a to dziecko tak popatrzyło na mnie i powiedziało ła, obcokrajowiec i ma niebieskie oczy. <laughs> Zawsze są takie śmieszne sytuacje. Dzieci są super. Oczywiście jest dużo więcej rzeczy, do których nigdy się nie przyzwyczaję w Korei, będąc obcokrajowcem pewnie, albo do które zawsze będą mi się wydarzać. Tak naprawdę to chciałam ten odcinek zrobić o rzeczach, do których się nigdy nie przyzwyczaję, a wyszło mi bardziej <laughs> o rzeczach, które zawsze mi się będą przydarzać pewnie w Korei.
Wiem, że ogląda mnie też bardzo dużo osób, które mieszkają za granicą. Bardzo jestem ciekawa, jakie są rzeczy, do których Wam się ciężko przyzwyczaić za granicą, do które zawsze Was będą spotykać. Bardzo jestem też ciekawa, czy coś Was zaskoczyło z tych rzeczy, o których dzisiaj mówiłam. Pewnie już kiedyś wspominałam o tych rzeczach, ale dzisiaj mamy to w takiej jednej pogadankowej formie. Poprawił mi się bardzo humor do Was mówiąc, tak jak już mówiłam, na początku tego filmiku mi się poprawił, ale teraz to już mam całkiem dobry. Uratowaliście mi dzień, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że ja też chociaż trochę tym odcinkiem miałam szansę pozytywnie wpłynąć na Wasz dzień. Do przyjścia Sonu z przedszkola pozostało mi jeszcze chwilę. Nie wiem, czy dzisiaj pójdziemy na plac zabaw i nie wiem, czy uda mi się zapoznać dla niego jakąś nową koleżankę, bo jest bardzo, bardzo gorąco. Stąd też to w sumie nagrywanie dzisiaj odcinka w domu. To mógł być vlog chodzony, ale na dworze jest 32 stopnie i ponad 80% wilgotności. Nie polecam. Jeszcze tak z tydzień, dwa i zrobi się normalna temperatura, mam nadzieję. Dobrze, to kończymy ten pogadankowy odcinek. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was bardzo i że było to dla Was trochę ciekawe. I mówię Wam pa pa!